Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem chyba trochę zbyt optymistycznie wyliczyłem moment świtu. Jest godzina szósta trzydzieści pięć, to jest most w Gryfinie, a ja, zainspirowany propozycją jednego z widzów, zapraszam Was dzisiaj na wycieczkę właśnie z Gryfina, poprzez Wzgórza Bukowe nad Jezioro Dąbie. Czy to taka typowa szczecińska wycieczka lokalna? No niekoniecznie, albowiem w okolicach naszej trasy miksują się trzy duże szlaki długodystansowe. Blue Velo, Odra-Nysa i wokół Zalewu. Blue Velo, czy też inaczej R trójka, biegnie z południa, mniej więcej z Kostrzyna, przez Trzcińsko-Zdrój i za Gryfinem zmierza w kierunku Mescherin, żeby przez chwilę biec po niemieckiej stronie z D dwanaście, czyli Odrą Nysą, i potem odbić do centrum Szczecina. Ale tak patrząc na mapę, jeżeli nie chcecie wjeżdżać do centrum Szczecina i jadąc Blue Velo chcecie przeskoczyć w rejon Jeziora Dąbie, to jest to jak najbardziej możliwe. Tak samo jest to oczywiście możliwe, gdy jedziecie Odrą Nysą i chcecie wykonać ten sam manewr, dojeżdżając do Gryfina z Mescherin. Pomijając subiektywne kwestie chęci czy niechęci do zagrzebywania się w miasto, oryginalne Blue Velo od Gryfina do początku Dąbskich Szutrów to około czy też ponad czterdzieści kilometrów. Skrót przez Puszczę Bukową to mniej niż trzydzieści kilometrów. Oczywiście jest, jak zawsze, jeden drobny szkopuł. Skrócik oznacza, że będziemy musieli pokonać prawie górski teren po drodze. No dobra, widzę uniesioną brew u niektórych widzów. Namiastkę górskiego terenu. Na papierze wychodzi, że suma podjazdów to ponad trzysta metrów i wcale nie jest to seria wielu hopek góra-dół. Czy to jest bardziej interesująca opcja? Liczę, że na to pytanie wy odpowiecie pod koniec filmu. No i w międzyczasie zmierzamy już w stronę świtu. Z Gryfina można się wydostać w kierunku wschodnim na dwa sposoby. Wersja szybsza, tak jak na śladzie G P S, do którego link możecie znaleźć w opisie do filmu, czyli na północ od dworca kolejowego. Szybciej, ale mniej ścieżek rowerowych. Lub też przez park miejski na południe od dworca. Opcja wolniejsza, ale więcej ścieżek, gdyż łatwo wyjedziecie uliczkami osiedla o wdzięcznej nazwie Górny Taras na D D R-kę przy ulicy Jana Pawła drugiego. No i D D R-ka wzdłuż drogi wojewódzkiej numer sto dwadzieścia to już jest po prostu prosta strzała na wschód. Prosta strzała oprócz ronda na obwodnicy Gryfina, które o tej porze przede wszystkim pozwala nam na podziwianie kolorów świtu przed wschodem słońca pod różnymi kątami.
Droga przez Wełtyń do Gardna jest co najmniej nieskomplikowana. Niemal cały czas mamy do dyspozycji D D R-kę z małą przerwą w Wełtyniu. Niestety, najdalej na wschód, gdzie możemy w tej chwili dojechać bez zbytniego ruchu ogólnego, no to do parku przemysłowego w Gardnie. Wkrótce ma się to zmienić, gdyż najprawdopodobniej na przełomie dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego zostanie ukończona droga dla rowerów biegnąca od R trzy Blue Velo w Chwastnicy do Żelisławca z planowanym, projektowanym przedłużeniem w stronę Glinnej i Starego Czarnowa. Jak się skończy budować, to na pewno wspólnie się tam wybierzemy. A teraz trzeba coś sprytnego wykombinować, żeby nie jechać D W sto dwadzieścia, a dostać się gdzieś bliżej w okolice Wzgórz Bukowych, które już będą obfitować w lokalne drogi i rozmaite szlaki i ścieżki. Po minięciu ronda w Gardnie mamy jeszcze kawałek D D R-ki wiodący na północ i umożliwiający za pomocą drogi dla rowerów dotarcie na wschód od węzła na S trzy. Na mapie, na przedłużeniu linii z wiaduktu od dróg serwisowych widać drogę polną biegnącą niemal do samego Żelisławca. Czy sprawdzimy to? Oczywiście, że tak. No i to jest co najmniej przykra niespodzianka. Nie wiem, jak mam to rozumieć, ale rozumiem to tak, że ktoś chyba jednak sobie nie życzy, żeby tędy robić sobie skrót do Żelisławca. Cóż więc pozostaje? Musimy wykombinować coś innego. Wróćmy zatem tam, skąd przybyliśmy. Lokalną drogą na północ można po jakichś dwóch kilometrach dojechać do Wysokiej Gryfińskiej.
A tam już całkiem interesująco wygląda droga polna w kierunku Binowa. Co prawda pominiemy w ten sposób jezioro Glinno, na które zamierzałem zerknąć, ale za to nieco skrócimy drogę. A to chyba dzisiaj wkrótce stanie się priorytetem, albowiem ten piękny poranek jest tylko nagrodą dla tych, którzy wstali najwcześniej, gdyż już z zachodu nadciąga front chmur, a wraz z nim ściana deszczu i wichur. No i dotarliśmy do granicy Parku Krajobrazowego Puszcza Bukowa i jednocześnie obszaru Natura dwa tysiące Wzgórza Bukowe. W lewo droga prowadzi do niewielkiej plaży na południowo-zachodnim skraju Jeziora Binowskiego. Ale tam już byliśmy na wycieczce kiedyś w filmie o trasie prowadzącej właśnie nad Jezioro Binowskie. Tak, to jest właśnie kadr z tego filmu, a link do niego oczywiście znajdziecie w opisie. Tak więc pojedźmy najkrótszą drogą w stronę Binowa, zobaczyć jak ona wygląda. A na samo jezioro zerkniemy jeszcze właśnie w Binowie i ocenimy, jak bardzo gonią nas chmurzyska. No, było troszkę piaszczyście i jak jest bardzo sucho, to pewnie może być pchane, zwłaszcza z sakwami. Ale trudno czy też kamieniście nie jest. Po półtora kilometra takiej drogi wyjeżdżamy w Binowie, gdzie możemy skręcić nad Jezioro Binowskie i prawie skłonny bym był powiedzieć, że jest pięknie. Gdyby nie coraz cięższe chmury, które zaczynają zalegać od zachodniej strony właściwie na całym niebie. Tak więc i tutaj przez chwilkę posłużę się słonecznymi kadrami zapożyczonymi z zeszłorocznego filmu. Jezioro Binowskie dawniej słynęło z krystalicznie czystej wody, będącej środowiskiem dla unikalnych gatunków roślin. Dzięki tej wyjątkowej bioróżnorodności rozważano utworzenie rezerwatu przyrody, a w szerszej perspektywie, czyli perspektywie okolicznej Puszczy Bukowej i Wzgórz Bukowych, także Parku Narodowego. Niestety pomysł ten nigdy nie wyszedł z etapu wczesnego projektowania, a po badaniach przeprowadzonych w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych jezioro sklasyfikowano już jako drugą klasę czystości, co oznaczało już oczywiście, że nastąpiła wyraźna degradacja. Jedźmy zatem w stronę wzgórz, czyli z Binowa na północ, ale zanim w pełni zagłębimy się w puszczańskie ostępy, to warto przez chwilę rzucić okiem na to, co tu zostało stworzone przez człowieka, ale w zgodzie z naturą. A mianowicie na jedno z najstarszych, a niektórzy również twierdzą, że jedno z najbardziej malowniczych pól golfowych w Polsce, czyli Binowo Park Golf Club.
Za polem golfowym zjedziemy w prawo w drogę leśną. Podjazd na główną wierzchowinę Wzgórz Bukowych można kontynuować drogą asfaltową, lecz nadaje się ona raczej bardziej do zjazdów. I to też nie zawsze są to do końca zjazdy komfortowe, gdyż pomimo bardzo lokalnego charakteru tejże drogi, ruch ze względu na pole golfowe już taki bardzo lokalny nie jest. A i część kierowców, która okazjonalnie zapuszcza się w te rejony, zdaje się nie do końca dopasowywać styl jazdy do charakteru prawie górskiej drogi. Także pod górę proponuję spokojny podjazd drogą, której sama nazwa już brzmi obiecująco, a mianowicie zygzak. Nie jest stromo, na trzech kilometrach podjedziemy około siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów wśród coraz bardziej spiętrzających się morenowych pagórków. Nie jest tu piaszczyście, więcej tu ubitej gliny, nieco tłucznia, trochę kamienia. Dla mnie już tak trochę mało gravelowo, ale uparciuchy z pewnością dadzą sobie radę na gravelu tutaj. Na wierzchowinie Wzgórz Bukowych napotykamy drogę asfaltową z Kołowa, ale też całkiem klimatyczne miejsce odpoczynkowe z miejscem na ognisko i głaz Serce Puszczy. Jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Puszczy Bukowej. Niestety, centralna i zarazem najwyższa część Wzgórz Bukowych ze swoim najwyższym wzniesieniem Bukowcem o wysokości stu czterdziestu ośmiu metrów nad poziomem morza nie obfituje w punkty widokowe. Także oprócz satysfakcji z wjazdu na najwyższy punkt trasy, no i odpoczynku w fajnym i zielonym miejscu, nie dostaniemy jakiejś teraz ekstra premii za wysiłek. Ale dostaniemy ją za chwilę, gdyż albowiem po drugiej stronie niby grzbietu czeka na nas ponad trzykilometrowy zjazd poprzez wzgórza na północ. Właściwie sam spadek wysokości jest jeszcze bardziej rozciągnięty, gdyż na następnych jeszcze dwóch kilometrach będziemy tracić dalej wysokość, ale już jadąc poprzez szczecińskie osiedla. Tak więc najwyższy punkt trasy to sto czterdzieści trzy metry nad poziomem morza, a zjedziemy do okolic zera przy jeziorze Dąbie.
A te trzy najbardziej malownicze kilometry zjazdu to Droga Górska. I nie jest to nazwa metaforyczna. Wzgórza Bukowe to taki system morenowych grzbiecików o mocno urozmaiconej rzeźbie. I takim właśnie grzbiecikiem wybiegającym na północ właśnie zjeżdżamy. Wokoło dominuje oczywiście buczyna. Szczeciński Park Krajobrazowy Puszcza Bukowa obejmuje znaczną część tego kompleksu leśnego, a w północnej części dodatkowo mamy tu całkiem spory rezerwat Bukowe Zdroje. Jeden z bodaj siedmiu chyba, które znajdują się na terenie parku. Początkowo zjazd jest bardziej łagodny, ale im bardziej na północ, im bliżej Szczecina, tym robi się bardziej stromo. Ogólnie nawierzchnia szutrowo-kamienista tutaj nie jest zbyt wymagająca, ale jadąc zwłaszcza z większymi sakwami, dobrze jest trochę bardziej zaciągnąć hamulec lub hamulce. No, trzeba troszkę już tutaj uważać. No i wyjeżdżamy w szczecińskim Klęskowie. Najpierw przejeżdżamy wśród takiej jeszcze, nazwałbym to, podleśnej, okołoleśnej zabudowy, a po minięciu wiaduktu na A sześć wjedziemy już w regularne osiedla. Co ciekawe, zbudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku autostrada z punktu widzenia inżynieryjnego przebiega tutaj przez, można powiedzieć, wybitnie górzysty teren, gdyż na niespełna ośmiokilometrowym odcinku pomiędzy Kluczem a Kijewem, czyli tym biegnącym północnymi stokami wzgórz bukowych, na tym relatywnie krótkim odcinku znajduje się aż dwadzieścia sześć, czy też raczej trzynaście podwójnych ze względu na dwie jezdnie mostów i wiaduktów.
Po drugiej stronie przejazdu kolejowego w Dąbiu mamy dylemat z gatunku czy pojechać tak, a nie inaczej. Do przejazdu przez osiedla dotąd wiodła wygodna droga rowerowa, niemal bez zaciachów od samego skraju osiedli, od końca puszczy. W Dąbiu już nie jest tak łatwo. Możemy trzymać się tego samego kierunku i pojechać dalej ulicą Wiosenną i potem kawałek ulicą Gryfińską. No ale tutaj mamy do czynienia ze sporym ruchem i zwłaszcza to włączanie się w Gryfińską do najprzyjemniejszych nie należy. Generalnie odcinek bez D D R-ki niezbyt długi, ale powiedziałbym, że mocno dokuczliwy. Alternatywą może być przedept w stronę dworca kolejowego w Dąbiu. Tutaj od stacji też będziemy musieli kawałek podjechać w ruchu ogólnym, ale jednak takim zdecydowanie mniej dotkliwym. Niestety w tej wersji z kolei słabym punktem jest rondo w Dąbiu. Ja po prostu tutaj przeprowadzam kawałek rower, żeby potem skręcić w spokojną już ulicę Portową. I po przysłowiowych paru metrach ulicy Portowej dojeżdżamy do drogi rowerowej, którą wiodą właśnie Blue Velo, które porzuciliśmy w Gryfinie, oraz szlak wokół zalewu. Niestety po kolejnych przysłowiowych paru metrach musimy zjechać z tej wygodnej miejskiej D D R-ki, gdyż żeby podążać za szlakami, musimy skręcić w ulicę Jeziorną. Na próżno jednak wypatrywać najmniejszej chociażby tabliczki szlakowej, gdyż na terenie miejskim takie drogowskazy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie egzystują. Ostatnie tabliczki R trzy można napotkać w Przecławiu, a tablice i drogowskazy R trzy A i R dwadzieścia A, czyli wokół zalewu i trasy w stronę Niemiec po zachodniej stronie miasta, zobaczymy dopiero przy Jeziorze Głębokim, gdyż do tych miejsc po prostu sięgło oznakowanie tras, gdy realizowane były poszczególne inwestycje międzygminne. Na terenie Szczecina jest w tym temacie na razie cisza i na razie jedynymi podpowiedziami co do tras są naklejki na znakach, które pojawiły się tylko i wyłącznie dzięki oddolnej inicjatywie Jakby to odpowiednio określić, nie urzędu wojewódzkiego jako urzędu, a samych pracowników. Tak to chyba wybrzmi najlepiej. Na szczęście sam ten łącznik od ulicy Jeziornej wygląda lepiej niż kilka lat temu. Tutaj miasto, można powiedzieć, ulitowało się nad produktem turystycznym, jakim niewątpliwie jest trasa wokół zalewu i do ujścia rzeczki chełszczącej do jeziora Dąbie nie musimy już jechać po wykrotach. Ale dobra, dość już tych dygresji infrastrukturalnych. Wystarczy narzekań jak na jeden odcinek, gdyż po raz kolejny zmieniamy klimat otoczenia, gdyż wjeżdżamy na dąbską szutrówkę. Porzucamy miasto, zostawiamy góry i lasy za sobą i oto możemy się już cieszyć otwartymi przestrzeniami i widokami. To znaczy, moglibyśmy się w pełni cieszyć otwartymi przestrzeniami, gdyby nie porywisty wiatr, który wzmaga się coraz bardziej niemal z każdą minutą. Jeszcze trochę i zacznę jechać po prostu w bok. Tak więc pozwólcie, że naszą dzisiejszą wycieczkę zakończymy już przy pierwszym pomoście i pierwszym miejscu odpoczynkowym na okołodąbskim szutrze. Pogoda robi się taka, że teraz warto wyczuć ten moment, do którego wycieczkę można uznać za całkiem udaną, a od którego będziemy już ryzykować, że zamieni się ona w piękną katastrofę. Ale skoro dotarliście razem ze mną do tego miejsca, to zapewne nie było jak do tej pory źle, a może było nawet całkiem dobrze. Jeżeli ta dzisiejsza wspólna wyprawa Wam się spodobała, to bardzo proszę dajcie znać YouTube'owi za pomocą łapki w górę lub podbicia, że to całkiem spoko film jest. A jeżeli chcecie komuś podrzucić linka do filmu, to będę więcej niż bardzo rad. Jeżeli natomiast nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, a widzę, że z zainteresowaniem prześledziliście te ostatnie trzydzieści kilometrów trasy, to teraz jest idealny moment, żeby to zmienić. I teraz też jest idealny moment, żeby się pożegnać, ale tymczasowo, bo do następnego razu. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia. Cześć!